Zapraszamy do świata Fridy.
A w jaki sposób y, łączysz sobie te brwi?
Najbardziej lubię kredkę do brwi, ponieważ można zrobić fajne włoski.
Inspirujemy się Fridą. Dlaczego Fridą? Co Was w tej kobiecie zachwyca?
Myślę, że ta jej niezależność i niezłomność.
Silny charakter zdecydowanie.
Determinacja do spełniania marzeń.
Wytrwałość.
Zaczynamy ym, makijaże inspirowane Fridą i ten makijaż i stylizacja nie jest taka dosłowna, jest taka nowoczesna. Czym się inspirowałeś? Co było takim motorem dla Ciebie w stworzeniu tej inspiracji?
E, ogólny wizerunek Fridy i e, wszelkie związane z nią motywy, e, ale najbardziej jednak e, jedna z magazynek, e, z okładek magazynu Vogue e, i myślę, że, że to widać, e, no ta monobrew jest e, charakterystyczna.
Tak, jest taka bardzo wymalowana i zasłużyłaś w związku z tym na ocenę celującą.
Na imię Ola, to jest moja inspiracja Fridą. Jest ona taka bardziej e, folklorowa, bo ja sama jestem góralką, więc to jest e, mój gorset, moja spódnica. E, zainspirowałam się swoją e, ludowością, ponieważ Frida też była bardzo ludowa i chciałam trochę przemycić e, aspekt swoich gór tutaj do szkoły.